Hej, cześć, witam wszystkich. Czekajcie, kamerkę sobie poprawię. No, troszkę będzie może krzywo, ale to nic. E, witam wszystkich serdecznie, Pstrokaczek. E, moi drodzy, dzisiaj dwie kwestie chciałem z wami prze-, e, obgadać, że tak powiem. E, <clears throat> dziękuję, że mnie oglądacie. Mam już prawie czterysta subskrypcji, dlatego bardzo się cieszę. Daje mi to motywację i siłę do kolejnych filmów. A kolejne filmy będą w nieco innej tematyce, aniżeli bus. Będę robił filmy w plenerze. Słuchajcie, za niedługo wybieram się w fajną miejscówkę, tylko są dwa warunki do spełnienia, żebym tam w ogóle mógł robić film. Czyli po pierwsze pogoda, a po drugie muszę mieć wolne po południu, ponieważ to miejsce raczej trzeba po południu odwiedzić. Nie będę zdradzał gdzie, ale na pewno film będzie ciekawy, słuchajcie, na niedzielny wieczorek do obejrzenia. Będzie miało około czterdzieści minut. Yy, takie filmy tematyczne też będę miał. Yy, z kolei, moi drodzy widzowie, yy, kierowcy, nie kierowcy, bo różni ludzie mnie oglądają. Nie ukrywam, że odkąd zacząłem kręcić filmy o busach, yy, to mu, yy, subskrypcje na moim kanale wzrosły o dwieście procent. Ja nigdy nie chciałem, nie robiłem tego kanału z tego względu, żeby po prostu zdobyć jakąś sławę, czy coś takiego. Traktuję to jako takie swoje dodatkowe hobby. I tak jak mówiłem wcześniej, mój pułap taki miał być pięćdziesiąt subów, wtedy stwierdziłem, że jest sens w ogóle robienia czegoś takiego. No w tej chwili mam czterysta i jestem już bardzo zadowolony z tego. Dziękuję Wam. E, oczywiście nie mogę zadowolić tutaj wszystkich widzów, bo na pewno niektórzy z moich stałych widzów, którzy często zaglądają na kanał, spodziewają się filmów, tak jak wcześniej obiecywałem, o poradniku busa, ale teraz naprawdę no, nie miałem czasu na to za cholerę, że tak powiem, za przeproszeniem. <clears throat> Ale moi drodzy, jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą chciałem wam powiedzieć. E, no, chodzi o to, iż po prostu, słuchajcie, Pstrokaczek przestaje jeździć w międzynarodówce. Tak, dobrze żeście słyszeli. Już tłumaczę czemu. No, ja założyłem, że będę jeździł pół roku, żeby trochę forsy nazbierać.
I tyle sobie dawałem, że wytrzymię no, taką rozłąką z rodziną i na warunki y, życia w samochodzie, w kurniku. Ale kończę miesiąc przed tym, jak założyłem, y, dlatego że po prostu no, mam dosyć, co tu dużo mówić. Mam dosyć tych kąpieli w butelce wody, tych słoiczków podgrzewanych, tego, że czas pracy nieregularny, czyli siedzicie, coś tam grzejecie sobie, a tu S M S, już tam spedycja, trzeba jechać, to, to, to. Eee, no poza tym e, no, chcę już być w domu i tyle, po prostu rzucam to. Ale uwaga, słuchajcie, nie będzie tak, że już nie będę poruszał tematyki busów, bo dużo ludzi, połowa na moim kanale ogląda mnie, ponieważ kręcę o samochodach, o jeździe kierowcy, o pracy kierowcy i <clears throat> ja teraz będę jeździł na tym Mercedesie, co mówiłem, tylko po prostu przeszłem sobie na coś takiego, iż będę jeździł po kraju. I tak jeden dzień wolnego i wieczory w domu, normalnie spanie w domu. No, tak wybrałem i tak chcę. Nie? No, na pewno będzie mi brakować tego wszystkiego, bo już kiedyś podjąłem decyzję, zwolniłem się, ale brakowało mi tych tras, brakowało mi tego zwiedzania, podróżowania, tej przygody, bo nadal uważam, że praca z busem jest naprawdę fantastyczną przygodą. Yy, odwiedziłem fantastyczne miejsca, mimo że nie jeździłem jak niektórzy kierowcy po całej Europie, bo zawsze chciałem być w Norwegii na przykład, przejechać Hiszpanię, ale no, moja firma tam nie jeździła, także yy, no nie miałem okazji, nie miałem okazji jeździć po Anglii, chociaż kiedyś byłem w Anglii, w pracy w Londynie, ale no busem tam nigdy nie jeździłem. Nie byłem w Portugalii też. No szkoda trochę, no ale trudno. W każdym bądź razie przejechałem przez całą Francję, yy, przejechałem połowę Szwajcarii, co też będę na pewno wspominał wspaniale do końca życia. I tak, moi drodzy, yy, jeszcze przekaz dla pracodawców. Yy, słuchajcie, pracodawcy, jeśli chcecie utrzymać kierowcę, yy, który będzie u was jeździć dłużej niż pół roku, czy miesiąc, czy dwa, to naprawdę taki mój jest apel dla was wszystkich. Dajcie naprawdę temu kierowcy godne warunki, bo w większości z was robi coś takiego, że umawiacie się na coś, a potem jeszcze tego kierowcę po prostu z, z, z wypłaty rżniecie mu za przeproszeniem pieniądze, a to za złe spalanie paliwa, a to, że tam gdzieś dalej pojechał, a to, że się spóźnił, a to to, a to tamto.
Praca kierowcy, jak wiecie, jest ciężka, ciężki kawał chleba. No, wydaje mi się, nie wydaje mi się, tylko takie jest moje zdanie, że polscy kierowcy są bardzo dobrzy, bardzo dobrze jeżdżą, bardzo dobrze wykonywują swoją pracę, są w stanie wcisnąć się naprawdę w małe uliczki, wyjść z tego cało, radzą sobie w różnych ekstremalnych, że tak powiem, sytuacjach pogodowych, umią sobie radzić i są taką jakby wspólnotą na tym C B właśnie wszyscy sobie pomagają. Także naprawdę, jeśli chcecie mieć kierowcę na stałe, dajcie mu godne warunki, bo tak dzisiaj powinno być. I tak samo apel dla kierowców, was wszystkich. No nie dajmy się tak robić na jakieś małe kwoty, żądajmy po prostu więcej pieniędzy, bo zauważyłem, że niektórzy przyjeżdżają z innych krajów, jeżdżą dla, dla nas i zaniżają te stawki, później my po prostu kierowcy no, na tym cierpimy, no bo normalnie nikt by tam nie jeździł dzisiaj za dwadzieścia groszy, a są tacy ludzie, którzy jeżdżą. No i to taki apelik jeszcze był, by był. <clears throat> A jak, moi drodzy pracodawcy, myślicie, że znajdziecie sobie taką głupią małpkę, która będzie jeździć po niebezpiecznych drogach, po niebezpiecznych autostradach i, i, i będzie zasuwać z miejsca na miejsce, czasami na głodnego, czasami niewyspany, a wy będziecie siedzieć sobie w domciu i się cieszyć, że pieniążki lecą, no to pff, nie róbcie tak naprawdę, bo trzeba być też jakimś człowiekiem, tak? E, praca kierowcy, jak mówiłem, nie jest, nie jest leciutka, także miejcie szacunek dla tych swoich kierowców, bo naprawdę chłopaki robią dobrą pracę. E, kolejną rzeczą chciałem wam wszystkim widzom, którzy i mm, chłopakom i dziewczynom, bo może też dziewczyny jeżdżą. Ja akurat nie spotkałem, ale no, może są jakieś dziewczyny, które jeżdżą. W każdym bądź razie y, życzę wam przede wszystkim bezpiecznej jazdy, żebyście zawsze zdrowo do domu wracali i żeby, no, żeby wasze y, przejechane trasy opłaciły się, żeby y, wypłata, wypłata zawsze wpadała taka, jak miała być. Także bezpieczeństwa i szerokości, jak się to mówi. Ok, moi drodzy, pamiętajcie, że ja tematu nie zamykam, jeśli chodzi o busy, bo będę nadal jeździł w busie też, tylko już po kraju, ale y, będę wam nadal dawał jakieś porady i, i swoje opinie wyrażał na tym kanale y, co jakiś czas na temat międzynarodówki.
Yy, tak, dzisiaj mamy co? Dzisiaj mamy sobotę. Życzę Wam spokojnego weekendu. Yy, zrelaksujcie się, jak ja za, zawsze to mówię. Yy, moi drodzy, odstresujcie, o tak. <laughs> Yy, w przyszłym tygodniu, jak będę mieć tylko wolne, to właśnie będzie film, fajny filmek z pleneru. Taki filmek właśnie co w niedzielę po południu, czy tam wieczorem będziecie mogli sobie zobaczyć. Postaram się, żeby było ciekawie. Yy, dzięki Wam wszystkim za oglądanie. Fajnie, że ktoś pisze, że spoko z siebie gość, dobrze Ci się ogląda. Naprawdę dużo dla mnie to znaczy. E, oczywiście teraz poleci fala pytań, mi się wydaje, czemu tak zrobiłem i tak dalej. No tak jak mówię, mam dosyć, nie ma tutaj co debatować, co w ten temat rozszerzać. Jestem zadowolony w tej chwili z tego, co mam i, i tyle. Jakaś taka moja ta przygoda z międzynarodówką raczej jest zakończona. Ale nie z pracą kierowcy, bo nadal ją będę robił, ponieważ lubię jeździć autem, sprawia mi to przyjemność, wiecie o tym. Nie mógłbym siedzieć w biurze i gapić się w monitor cały dzień, wolę jeździć i oglądać świat. Już teraz troszkę mniejszy świat, ale nadal świat, tak? Nadal na zewnątrz i jeżdżenie, trasa i tak dalej. Może w przyszłym odcinku też zdradzę, gdzie będę jeździć i jakieś większe szczegóły podam. W tej chwili wolę na razie o tym się nie wypowiadać. Otworzę sobie tylko drzwi, bo mi jest ciepło strasznie. No to nic, moi drodzy, tak jak mówiłem, miłego weekendziku i widzimy się już w tygodniu właśnie z tym plenerowym odcinkiem. Będzie ciekawie. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajta się. Cześć. Hej.